Dieta ketogeniczna to każda dieta, która indukuje stan ketozy. Natomiast najpopularniejszą wersją jest wersja niskowęglowodanowa, wysokotłuszczowa. Głównym regulatorem ketogenezy, czyli produkowania ciał ketonowych, jest niskie spożycie węglowodanów. Jeżeli ograniczymy spożycie węglowodanów w naszej diecie, dojdzie do mniejszej retencji sodu oraz wody w naszym organizmie. Możemy to zauważyć na ketoadaptacji, gdzie dochodzi do zwiększonego wydalania wody z naszego organizmu. Możemy zauważyć częstomocz oraz wypłukiwanie minerałów, przez co mogą się pojawić jakieś palpitacje serca, czy też skurcze w naszych mięśniach. Dlatego bardzo ważne jest to, aby spożywać odpowiednią ilość sodu na diecie ketogenicznej. Tak, aby nasz organizm pracował optymalnie i po to, abyśmy się dobrze czuli. Tak naprawdę największym błędem na diecie ketogenicznej jest niespożywanie odpowiedniej ilości soli. Dlatego w tym filmie przedstawię Wam kilka sposobów, jak w łatwy i przyjemny sposób spożywać więcej soli w naszej diecie. 1 gram soli jest to około 380 gram sodu. Na diecie ketogenicznej potrzebujemy od 4 do 7 gram sodu, a więc średnio będziemy potrzebować 10, 12, 15, 18 gram soli na diecie ketogenicznej. Co może się wydawać dużą liczbą. Jeżeli martwicie się o dużą podaż sodu i choroby serca, odsyłam Was do mojego filmiku na ten temat. W tym filmie omówiłem temat soli, sodu i wpływu na choroby serca, czy też ogólnie na zdrowie człowieka. Odnośnie do tego filmu znajdziecie w opisie filmu. Pierwszym i najlepszym sposobem jest spożywanie rosołu. Do rosołu możemy dodać naprawdę sporą ilość soli. Taki wywar nie dość, że jest pyszny, to i wpływa pozytywnie na nasze zdrowie. Między innymi L-glutamina zawarta w takim wywarze pozytywnie może wpływać na zdrowie naszych jelit. Drugim sposobem jest jedzenie kiszonek. Czy to kiszone ogórki, czy to kiszona kapusta. Możecie też kisić inne warzywa, takie jak buraki, papryka. Takie produkty zawierają w sobie sporą ilość sodu. Generalnie nie musicie z tym świrować, że musi być dokładnie 12 gram soli, czy tam dokładnie 15 gram soli. Gdy czujecie się gorzej, macie jakieś objawy ketogrypy, pierwsze co należy wtedy zrobić, to zwiększyć podaż sodu oraz nawodnienia. Kolejnym sposobem na spożywanie większej ilości soli jest przyjmowanie ketolitów. Tak to wygląda. Ten odcinek nie jest sponsorowany przez Dobro Polskich. Ja po prostu polecam ten produkt, gdyż sam go używam. Jest on łatwym i przyjemnym sposobem na uzupełnienie elektrolitów. Jeżeli chcecie kupić ten produkt, podam Wam link w opisie filmu. Następnym sposobem jest jedzenie produktów, które smakują z dużą ilością soli. No i tutaj mamy tak naprawdę duży wybór, bo na przykład taki stek dobrze posolony bardzo dobrze smakuje.
Mamy też warzywa takie jak ogórek, pomidor, które z solą smakują ciekawie. Możecie też dosalać orzechy, tylko uważajcie, bo ten smak jest uzależniający. Mamy też szpinak, sosy pomidorowe. Tak naprawdę musicie eksperymentować w kuchni, ale generalnie smak tłusty i słony. No cóż, co tu oszukiwać? Jest smaczny i pyszny. Kolejnym sposobem jest jedzenie produktów, które zawierają w sobie sporą ilość soli. No i tutaj głównym źródłem są ryby. Czy to śledź, czy to makrela, czy to łosoś, czy to sardynki. No i też mamy nabiał, na przykład sery zawierają w sobie sporą ilość soli. Serki wiejskie. Też musicie czytać opakowania. Czasem możecie się zdziwić, że w niektórych produktach naprawdę jest sporo soli, a tego nie czujemy.